Dzień dobry, cześć! Kochani, serdecznie Was witam już w kolejnym naszym odcinku. Podczas dzisiejszego spotkania omówimy rozciąganie przedniej taśmy. Podobnie jak w poprzednim odcinku, rozpoczniemy od pokazania, gdzie się znajduje oraz co składa się na ową przednią taśmę. Zaczynamy od poziomu początkującego. Zatem naprawdę każdy z Was może dołączyć do wyzwania i kontynuować z nami rozciąganie. Do wykonania dzisiejszego zestawu ćwiczeń będziemy potrzebować gumę do rozciągania, którą możecie także zastąpić rajstopami lub szalikiem. Zachęcam Was, żebyście powrócili, zanim wykonacie dzisiejszy stretching, do rozgrzewki. Pamiętajcie bowiem, że każdorazowe wykonanie rozgrzewki pomaga zminimalizować ryzyko ewentualnych kontuzji i zmaksymalizować Wasze efekty. Podobnie jak tydzień temu, przestrzegam Was przed tym, żeby robić wszystko maksymalnie. Każdy z nas ma świadomość swojego ciała i to Wy najlepiej wiecie, w którym ruchu i w którym jego zakresie czujecie się komfortowo. Pamiętajcie, że aby rozciąganie przyniosło oczekiwane, satysfakcjonujące efekty, przede wszystkim musi być bezpieczne.
Dzisiejsze rozciąganie rozpoczynamy w pozycji leżenia na brzuchu. W tej pozycji wykonujemy rotację nóg w biodrach. Jak widzicie, nasze stopy ustawione są w położeniu flex. I w tymże położeniu stóp wykonujemy otwarcie nóg w biodrach poprzez spięcie pośladków. Czoło spoczywa oparte na dłoniach, tak aby zachować naturalną krzywiznę kręgosłupa. Zatrzymując nogi w neutralnej dla nich pozycji, unosimy klatkę piersiową z ziemi, opierając się na przedramionach. W tej pozycji wykonujemy skłony głową w przód, w tył, w jedną stronę i w drugą stronę. Następnie zmieniamy położenie stóp tak, aby pięty i palce były złączone razem. W tej pozycji ponownie w podporze na przedramionach wykonujemy skłony głową w każdym kierunku.
Staramy się maksymalnie przy tym wszystkim wydłużać szyję i opuszczać ramiona w dół. Następnie powtarzamy tę samą sekwencję skłonów głową w położeniu stóp flex wraz z wykręconymi nogami na zewnątrz. Starajcie się w tym ćwiczeniu, aby klatka piersiowa była otwarta. Napinając mięśnie nóg, pośladków oraz pleców, unosimy klatkę piersiową z ziemi już bez podparcia na rękach. W tej pozycji rozpościerając ręce do boku, staramy się założyć jedną rękę za głowę, drugą natomiast za plecy. Taki ruch wykonujemy naprzemiennie raz na jedną, a raz na drugą stronę, starając się, aby górna partia naszego korpusu była podniesiona z podłogi. Natomiast aby nasze ręce szły maksymalnie wysoko i szeroko. Następnie, kładąc dwie ręce z boku swojego ciała na wysokości klatki piersiowej, unosimy ją z ziemi. Tym sposobem ustawiamy nasze ciało w położeniu kobry. Ręce spoczywające blisko ciała odciążają ciężar górnej partii naszego ciała. Jednakże w tej pozycji starajcie się maksymalnie otworzyć klatkę piersiową i wydłużyć kręgosłup ku górze. Staramy się, używając siły mięśni naszych rąk, opuścić świadomie tors do podłogi, a następnie powrócić do pozycji kobry. Odpowiednio ustawiając według swoich potrzeb i możliwości ręce, staramy się teraz wykonać kobrę z prostymi rękoma. Pozycja ta polega na przyklejeniu miednicy oraz nóg na całej ich długości na podłodze. Korpus uniesiony jest ponad podłogę poprzez zgięcie w kręgosłupie, a także otwarcie klatki piersiowej. W tej pozycji wykonujemy skłony głową. Pamiętajcie, by ręce z przodu były wyprostowane, ale nie róbcie w nich przeprostów. Pozycja ta ma być dla Was w miarę komfortowa. Teraz staramy się położyć nogi nieco bliżej siebie, tak aby dodatkowo zaangażować mięśnie pośladków oraz mięśnie przywodzicieli ud. Następnie utrudniamy położenie kobry o rotację zewnętrzną, którą wykonujemy w swoich nogach. Poprzez wciągnięcie pośladków staramy się zatem, aby pięty znalazły się jak najbliżej podłogi. W tej pozycji także wykonywaliśmy skłony głową. Przed wykonaniem kolejnej pozycji rozluźniamy, wydłużamy swoje nogi.
Podchodzimy rękoma nieco bliżej miednicy i podnosimy korpus tak, by wykonać pozycję psa z głową w górę. Po czym swobodnie wypychamy miednicę do tyłu i siadamy na piętach, tworząc w naszym ciele pozycję siadu japońskiego. Z tego ustawienia przechodzimy znowu do leżenia na brzuchu, po czym ponownie przechodzimy do siadu japońskiego. Staramy się w tej pozycji, aby klatka piersiowa znalazła się jak najbliżej ziemi. Nasz kręgosłup powinien być natomiast wydłużony i zrelaksowany. Z siadu japońskiego przechodzimy ponownie do leżenia na brzuchu, rozpościerając ręce z boku. W tym ćwiczeniu staramy się sięgnąć nogą za plecami do przeciwległej mu dłoni. Powtarzamy ten ruch na prawą oraz na lewą nogę, starając się, by zarówno prawy, jak i lewy bark spoczywały na podłodze. Sięgając nogą do tyłu, starajcie się, aby stopa znalazła się jak najbliżej dłoni, natomiast kolano było skierowane do góry. Wykonujemy po dwa powtórzenia na prawą i na lewą nogę. W kolejnym ćwiczeniu przejdziemy do rozciągania mięśni czterogłowych ud. Jedną z dłoni kładziemy pod czołem, tak aby zachować wygodną dla kręgosłupa pozycję. Następnie przyciągamy jedną z nóg piętą do pośladka, starając się, aby całą długością biodra noga ta spoczywała na ziemi. Przestrzegam tutaj przed wypinaniem pośladków do góry. Puszczając nogę, wolną ręką przechodzimy do boku. Natomiast na ręce, która znajdowała się pod naszym czołem, odpychamy się, spoglądając lekko do góry. Zależy nam, aby w tym ćwiczeniu rozciągnęła się nasza klatka piersiowa z jednej strony. Następnie powtórzamy rozciąganie mięśnia czterogłowego na drugą nogę. Starajcie się wydłużyć obydwa boki swojego ciała na podłodze, jednakże szczególną uwagę zwracajcie na to, czy kolec biodrowy nogi pracującej, a więc tej nogi, która jest ugięta, jest położony na ziemi. Teraz wolną ręką przechodzimy do boku, drugą ręką odpychamy się od podłogi i rozciągamy mięśnie klatki piersiowej. Pozycja ta powinna być dla Was odprężająca.
W kolejnym ćwiczeniu staramy się obydwie nogi przyciągnąć piętami do pośladków, trzymając się za obydwie stopy. Następnie, zgodnie z własnymi możliwościami, unosimy klatkę piersiową z ziemi, jednocześnie z lekkim uniesieniem ud. Wykonujemy tak zwaną kołyskę, która ma na celu rozciągnięcie naszej klatki piersiowej, ale również rozciągnięcie przedniej taśmy naszych ud. W tej pozycji staramy się, aby kontakt z podłogą miała wyłącznie nasza miednica oraz podbrzusze. Powtarzamy tę pozycję trzykrotnie, za każdym razem wytrzymując w górze około dziesięciu sekund. Staramy się też, aby z każdym powtórzeniem zakres naszego ruchu delikatnie się zwiększał. Kolejne ćwiczenie rozpoczynamy w pozycji siedzącej. Przyciągamy jedną z nóg zgiętą do klatki piersiowej, starając się siedzieć na swoich kościach kulszowych. Następnie ugiętą nogę kierujemy do zewnętrznej części swojego ciała. W tej pozycji staramy się otworzyć klatkę piersiową poprzez oparcie się na dłoniach. Jeśli ta pozycja okazałaby się zbyt łatwa, możemy zwiększyć zakres ruchu poprzez przejście na przedramiona. W tym ćwiczeniu powinno być odczuwalne rozciąganie całej przedniej taśmy naszej nogi, a także otwieranie klatki piersiowej. Powtarzamy teraz ruch na drugą nogę. Rozpoczynamy od przytulenia zgiętej nogi w kolanie do klatki piersiowej. Następnie przekładamy ją do boku, po czym otwieramy klatkę piersiową, opierając się z tyłu na dłoniach. Jeśli ta pozycja jest dla Was za mało wymagająca, zachęcam, żebyście przeszli na przedramiona. W dalszym ciągu starając się otwierać swoje ramiona oraz wydłużać nogę. Dalszą część ćwiczeń rozpoczynamy w pozycji żabki, po czym otwieramy jedną z nóg do boku i zwracamy się swoimi biodrami do ugiętej nogi z przodu. Szczególną uwagę zwracamy na to, aby tylna noga była na całej jej długości wyprostowana. Teraz zajmujemy się rotacją nogi w stawie biodrowym. W tym celu przenosimy miednicę z jednej strony na drugą stronę tak, by noga wykręciła się z rotacji zewnętrznej do położenia zamkniętego.
Starajcie się tak balansować ciężarem swojego ciała, abyście czuli delikatne rozciąganie w przedniej partii swojego biodra. Przez położenie żabki powtórzymy tę samą sekwencję na drugą nogę, otwierając ją najpierw do boku, po czym zwracając się biodrami do zgiętej nogi z przodu. Znowu zwracam uwagę na to, by kolano tylnej nogi było proste. I czterokrotnie wykonujemy rotację nogi w biodrze. W trakcie tego ruchu staramy się, aby nasz korpus był cały czas wyprostowany. Prostopadle względem podłoża i względem naszych nóg. Starajmy się zatem otworzyć ramiona do boku i tym samym rozciągać klatkę piersiową. Natomiast mostek unosić do góry. Kolejne ćwiczenie rozpoczynamy w pozycji klęczącej z jedną nogą z przodu, starając się, aby nasza miednica była podciągnięta do góry. W tym celu napinamy pośladki oraz staramy się unieść ku górze nasze kolce biodrowe oraz pępek. Następnie robimy wypad miednicą na przednią nogę, po czym odchylamy się delikatnie korpusem do tyłu, unosząc dwie ręce wzdłuż naszych uszu. Ciężar naszego ciała jest pomiędzy dwoma nogami. Następnie przenosimy ciężar ciała na jedną z nich, na nogę tylną i ustawiamy przednią stopę flex, tak aby chwilowe rozciągnięcie taśmy tylnej było dobrą przeciwwagą dla całego treningu poświęconego rozciąganiu przedniej taśmy nóg. Teraz powtarzamy ten sam ruch, dodając nieco większe wychylenie w korpusie i nieco mocniejsze otwarcie klatki piersiowej. Te same ruchy wykonujemy na drugą nogę, dbając na samym początku o odpowiednie ustawienie miednicy. Staramy się, aby przednia noga nie wychodziła biodrem do przodu, ale aby dwa biodra były w jednakowej odległości. Wykonując wypad na nogę z przodu, starajcie się, aby miednica była pomiędzy dwoma nogami, tak aby nie obciążać jednego ani drugiego kolana. Przenosimy się znowu na nogę tylną i rozciągamy przednią stopę flex, wyrównując ustawienie naszych bioder. Następnie ponownie przechodzimy na nogę z przodu, nieco powiększając zakres naszego wykroku i dodając większy zakres przegięcia w naszym kręgosłupie. Staramy się rękoma iść jak najdalej za siebie. Głowa patrzy do góry.
Jednakże trzymamy szyję stabilnie. Z tej pozycji przechodzimy do długiego wykroku na jedną z nóg. Kładziemy dłonie po obu stronach nogi. Staramy się teraz doprostować kolano tylnej nogi, tak aby pomiędzy kolanem nogi z przodu a piętą nogi z tyłu była przeprowadzona jedna linia w naszym ciele. Oczywiście, aby jeszcze nie obciążać za bardzo naszych nóg, swój ciężar ciała opieramy także na dłoniach. Teraz przechodzimy przez pozycję planku na dłoniach, w której spinamy wszystkie mięśnie głębokie naszego ciała i wydłużamy naszą sylwetkę. Po czym przechodzimy do długiego wykroku na drugą nogę. Korzystając z pomocy dłoni, które znajdują się po obu stronach naszej wykrocznej nogi, staramy się doprostować kolano nogi tylnej, tak aby w naszym ciele utworzyć jedną linię. Piętę tylnej nogi wysyłamy daleko w tył. Następnie poprzez pozycję planku na dłoniach, gdzie napinając mięśnie głębokie swojego tułowia stabilizujemy nasz korpus, opuszczamy się drogą pompki negatywnej w dół. Po czym, kładąc dwie dłonie na ziemi, wyciągamy nasz korpus do psa z głową w górę. Dalszą część ćwiczeń rozpoczynamy w siedzeniu z wyprostowanymi nogami przed sobą. Dbamy o położenie naszego korpusu, tak aby siedzieć na kościach kulszowych z wyprostowanym odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa i podciągniętym pępkiem do góry. W tym ćwiczeniu wykorzystamy gumę do rozciągania. Jedną z nóg uginamy do boku. Zwracamy uwagę na to, by biodro nogi wyprostowanej nie uciekało do przodu. Mocno więc wkręcamy je w siebie, tak aby dwie strony miednicy były w równym położeniu. Naciągamy naszą stopę w położeniu puent. Pomaga nam w tym naciągnięcie gumy poprzez przywiedzenie łokci po obu stronach swojego ciała. Ruch ten odbywa się poprzez spięcie łopatek, a także otwarcie klatki piersiowej z jednoczesnym napięciem mięśni brzucha. To samo ćwiczenie powtarzamy także na drugą nogę. Rozpoczynając od równego ustawienia bioder, zakładamy gumę na stopę nogi wyprostowanej. Nogę maksymalnie doprostowujemy w kolanie, tak aby jedyną przestrzenią, która jest oderwana od podłogi, była pięta.
Bowiem najważniejszą rzeczą w tym ćwiczeniu jest to, aby nie było wolnej przestrzeni pomiędzy tyłem waszej nogi a podłogą. Podobnie jak przed chwilą zwiększamy zakres rozciągnięcia w naszym podbiciu poprzez naciągnięcie gumy. Zatem przyciągamy łokcie po obu stronach swojej talii, angażując plecy oraz otwierając klatkę piersiową. Patrzymy wysoko do góry, tak aby nasza szyja była przedłużeniem wyprostowanych od dołu pleców. Następnie zakładamy gumę na dwie wyprostowane przed sobą nogi. Dbamy o właściwe położenie korpusu, tak aby zwłaszcza nasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa był wysoko podciągnięty do góry. Siedzimy zatem tylko na kościach kulszowych. W tym położeniu czterokrotnie wykonujemy stopami puent, półpalec i flex, naciągając gumę poprzez przywiedzenie łokci do boków swojego ciała. W kolejnym ćwiczeniu, dbając o ustawienie miednicy, mianowicie o napięcie pośladków i opuszczenie kości ogonowej w dół oraz o podciągnięcie kolców biodrowych i pępka do góry, przyciągamy jedną z nóg do pośladka. Staramy się, aby kolana były złączone. Zależy nam bowiem na rozciągnięciu przedniej taśmy naszej nogi. Zwracajcie uwagę na to, aby pośladki nie były wypchnięte do tyłu. Staramy się rozciągnąć nasze biodro z przodu. Zatem koniecznym jest, by wydłużać naszą miednicę ku górze i lekko pchać biodrem do przodu. Dbamy o napięte pośladki, podciągnięty brzuch do góry i ponownie tym razem drugą nogę przyciągamy piętą do pośladka. Staramy się utrzymać stabilną postawę ciała.
Kochani, dziękuję bardzo, że poświęciliście czas na dzisiejsze rozciąganie ze mną. Zachęcam, żebyście pokazany przeze mnie dzisiaj stretching wykonali jeszcze co najmniej dwa razy w nadchodzącym tygodniu. Pamiętajcie bowiem, że zadowalające efekty możecie zawdzięczać wyłącznie własnej, sumiennej, regularnej pracy. Dziękuję za obecność. Do zobaczenia za tydzień w piątek o dziesiątej. Cześć!